Kolejny diament biznesu otrzymuje Magdalena Górska, WSHIU, Akademia Nauk Stosowanych, profesjonalna i nowoczesna uczelnia z ponad ćwierćwieczną tradycją, stawia na jakość, dynamiczny rozwój, gwarantuje doskonała kadra naukowców i praktyków. Akademia Nauk Stosowanych to jedyna w Polsce uczelnia niepubliczna założona przez Organizację Samorządu Gospodarczego. Obecnie uczelnia prowadzi 18 różnych kierunków studiów licencjackich, inżynierskich i magisterskich.
Gratulujemy. Absolwentki klaszczą i przyszłe studentki.
Szanowni Państwo, niezmiernie mi miło, ponieważ jestem tutaj po raz trzeci w gościnie u pani doktor Mileny Goldy. Jestem zaszczycona, że mogę tutaj wspólnie dołączyć się do tego dzieła. Mileno, jesteś po prostu wspaniała. Łączysz kobiety ze wszystkich stron świata. Po prostu to, co robisz, jest wielkie. A ja bym chciała się do pani Mileny dołączyć. Szanowni Państwo, dzisiaj w 200 torbach prezentowych jest 200 bonów na kwotę 10 tysięcy każdy. Każdy refunduje 50% studiów MBA w WSHIU Akademii Nauk Stosowanych. Zapraszam serdecznie. To jest uczelnia z 26-letnim stażem. Zachęcam do skorzystania. Pozdrawiam wszystkie kobiety, które chcą osiągnąć sukces. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
To mój wspólne zdjęcie jeszcze. Tak, bez tego nie może się obyć. Proszę bardzo. Poproszę o brawo.